Wczoraj uczyłem trików bilardowych i najlepiej nie mówić, co chcesz zrobić. To był jump i trzy bandy. Zaczynamy coraz bardziej szalone strzały. Następnym strzałem, który spróbuję zrobić, jest to jump z masę. Masę to jest uderzenie, gdzie bina biała jest zasłonięta jakąś przeszkodą i należy uderzyć w taki sposób, żeby została przeszkoda ominięta. Dlaczego to się nazywa masę? Nie wiem, ale mamy taką definicję, bynajmniej ja, że to jest masę, masę, masę godzin treningu i masę, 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 masę szczęścia, aby udało się wykonać takie uderzenie.
O ja pierdolę.
A to uderzenie to już jest najwyższa półka. Muszę wyskoczyć z trójkąta, zrobić nawrót z powrotem i wbić tą binę. Rozmawiajcie z binami, ja powiedziałem, że nie w tym kierunku mama, tylko tutaj. I teraz ostatnia próba. Gdyby to były Mistrzostwa Świata, nie wykonałbym strzału, to jest za 12 punktów, maksymalna ilość punktów do zdobycia. Gdybym tego strzału nie wykonał, mam 0 punktów.
I słuchajcie, mam 0 punktów i teraz wyobraźcie sobie zawodnika, mojego rywala, który podchodzi, ma szansę i tak na ciebie patrzy. I w ten sposób teraz on podchodzi. 3 próby możliwe i ucieczka na 12 punktów. Komu bijecie brawo? Mojemu przeciwnikowi? I tak rywal uciekł mi na 12 punktów. Ciężko dogonić. Inny strzał, który można spróbować na stole do snookera. Wszyscy znacie przepisy. Snooker to jest wtedy, poprawcie mnie, jeśli źle mówię, jeśli bina biała jest zasłonięta w taki sposób, że nie widzi bili, którą chcemy uderzyć, wbić. Czy jest to snooker? Chcemy wbić tamtą bilę. Czy jest to snooker? Snooker pancernik. Ja spróbuję teraz wykonać takie uderzenie, aby wbić czarną bilę. Bile, które tutaj są, stykają się z sobą. I nie sfaulować. Biała bila nie może dotknąć żadnej bili, a wbić czarną. I jeszcze takich strzałów jest bardzo, bardzo dużo. Uwielbiam taką publiczność, jaką wy jesteście. Jestem już czwarty raz w Zielonej Górze i obiecuję wam, że kiedykolwiek będzie okazja przyjechać, zawsze przyjadę. Marcin, dziękuję ci bardzo za zaproszenie. Ja zazdroszczę Zielonej Górze Marcina, bo jest to facet, który umie coś zrobić. Brawa dla niego. I specjalny strzał.
Dzięki. Specjalny strzał, największy mój strzał, który wykonuję. Zgodziłeś się na niego. Zapraszam. Kochani, jest to piramida, ktoś nazywał to piramidą śmierci. Dzięki. Ustawię na stole trzy bile. Na tych trzech bilach ustawię trójkąt. Na tym trójkącie ustawię następne trzy bile. Na tym następne trzy bile, trójkąt, deska i mój młody przyjaciel. Spróbujmy.
Jeden się wil wymieni przez uderzenie.
To, że to jest tak ustawione, to jest wszystko ok. Trochę się to rusza. Jeśli na tym staniesz, to bardzo cię proszę. Opuść ręce prosto, patrz horyzontalnie na ten napis tam i nie ruszaj. Oddychaj, ale nie ruszaj się. Moje zadanie będzie uderzyć w białą bilę. Biała bila mi się musi wbić piątkę, czyli pomarańczową do łuzy, zamienić się miejscami i cała ta piramida ma stać.
Krzesło, krzesło, trzeba musi wejść.
To na wszelki wypadek. Zawsze, kiedy nie uda się to, zawodnik albo osoba, która stoi, zawsze zostaje tutaj, nigdy nie leci do góry. Nie bój się, nie odleci. Wejdź na stół, tutaj i słuchaj dokładnie, co mówię.
Proszę odsłonić.
Żółtym! Odsłoń! Chłopcy w żółtym, o!
O kurwa. Nie wierzę po prostu.
Stronę to jedzie, nie?
Kolego, odsłoń!
No to dobrze widzę.
Ukucnijcie najlepiej. Przynajmniej nie widzą. Do mikrofonu! Nie słyszymy. Nie słychać cię, bo...
A, słuchajcie, jest ostatni strzał. I żebyście zauważyli, kiedy wymieni się biała bila na pomarańczową, to musicie coś zrobić, bo jak to uderzę, nie zdążycie zobaczyć. To jest ułamek sekundy. Chyba że spadnie. Odliczamy od 10 i na 0 wymieniam bilę. Wtedy wszyscy będziecie skoncentrowani na tej bili. Tak się boję, że nawet mi się język tak krzywi. Uwaga, 10!
9, 8!
Stop, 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 stop. Naprawdę fantastycznie tu jest, ale liczycie. 10!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Bogdan Wołkowski!